Witajcie. Człowiek zawsze uczy się tylko od tych, których kocha lub szanuje, a ci, od których się uczymy, są słusznie nazywani nauczycielami. Choć nie każdy, kto nas uczy, zasługuje na ten zaszczytny tytuł. Powiedział kiedyś wielki niemiecki pisarz Johann Wolfgang Goethe. Nie jest tajemnicą, że pracę nauczyciela uważa się za jedną z najbardziej szanowanych i jednocześnie trudnych, zwłaszcza w krajach, w których pensje zarówno nauczycieli szkolnych, jak i profesorów uniwersyteckich pozostawiają wiele do życzenia. Dla dzieci nauczyciel to postać znacząca, zobowiązana do nauczania nie tylko w sensie szkolnym, ale także do przekazywania mądrości życiowej. Dobry mentor potrafi dostosować swoje podejście do każdego dziecka, zainteresować je danym przedmiotem i nauczyć szanować ludzi wokół. Dziś opowiemy Wam, jak w jednej z filipińskich szkół uczniowie postanowili uszczęśliwić swojego ukochanego nauczyciela i co z tego wyniknęło. W jakiś sposób uczniowie zauważyli, że ich nauczyciel, Cesar Punzalan, który zawsze był uśmiechnięty, od pewnego czasu przychodzi do szkoły jakby zdenerwowany. Pięćdziesięcioletni mężczyzna mieszka osiem kilometrów od miejsca pracy. Codziennie pokonuje ten dystans pieszo, bo w okolicy nie ma autobusów. Oprócz tego dziecko Cezara jest bardzo poważnie chore. Wszystkie zarobione pieniądze pokrywały właśnie koszty jego leczenia. Uczniowie zwrócili uwagę na zmianę w zachowaniu nauczyciela, a także na to, że gdy wchodzi on na szkolny dziedziniec, siada na ławce, zdejmuje stare zniszczone buty i chowa je do torby, a zamiast tego zakłada mokasyny. Wtedy dzieci postanowiły zrobić mu prezent. Cesar Punzalan, niczego się nie domyślając, wszedł do klasy i podszedł do biurka nauczycielskiego. W tym momencie uczniowie głośno zaczęli bić brawa. Jeden z uczniów podszedł do niego i postawił przed nim pudełko. Mężczyzna spojrzał ze zdziwieniem i pewną dozą nieufności. Co to jest? Czy to wąż? Zapytał półżartem. Dzieci poprosiły go o otwarcie paczki. Nauczyciel nadal nie rozumiał, co się dzieje. Z ciekawości podniósł prezent, aby dowiedzieć się, ile waży, a kiedy otworzył pudełko, zobaczył parę skórzanych butów. Zamarł na chwilę, a potem nie mógł powstrzymać łez. Nie musieliście tego robić. Dlaczego wydaliście na mnie pieniądze? Będąc nauczycielem, nie oczekuję niczego w zamian, powiedział Cezar. Jeden z uczniów uchwycił moment wręczenia prezentu ukochanemu nauczycielowi na wideo, a siedemnastoletnia Mary Ann Claire Garcia napisała w komentarzu: Pan Punzalan jest bardzo oddany swojej pracy. Każdego dnia chodzi osiem kilometrów do szkoły i tyle samo z powrotem, bo chce jak najlepiej dla wszystkich swoich uczniów.
Zauważyliśmy, że jego buty się rozpadają, a wiemy, że oszczędza pieniądze, bo większość pensji wydaje na leczenie swojego dziecka, więc postanowiliśmy mu pomóc. Wszyscy uczniowie przyczynili się do zakupu nowych butów dla niego. Nagranie szybko stało się wiralem i obiegło niemal cały świat. Oczywiście nauczyciel był bardzo wzruszony postawą swoich uczniów. Najbardziej niesamowite uczucie to praca z dziećmi, która przynosi w zamian coś, czego nawet nie można było się spodziewać. To wszystko na dziś. Jeśli spodobało Wam się to, co zrobili uczniowie, podzielcie się wrażeniami w komentarzach poniżej. Do zobaczenia wkrótce.